Dobry Państwu, witam na konferencji prasowej Konfederacji. Ja nazywam się Michał Wawer, jestem skarbnikiem Konfederacji. Ze mną są poseł Robert Winnicki oraz Tomasz Grabarczyk, dyrektor Biura Prasowego Konfederacji. Szanowni Państwo, wczoraj Polskę obiegła informacja, że Unia Europejska przeznaczyła 700 tysięcy euro na pomoc humanitarną dla imigrantów szturmujących polską granicę. Jest to decyzja, która pokazuje, że Unia Europejska w całym tym sporze o ochronę unijnych przecież granic wcale nie stoi po stronie bezpieczeństwa granic, nie stoi po stronie swojego własnego bezpieczeństwa. Przekazanie na tak zwaną pomoc humanitarną, czyli na utrzymanie imigrantów koczujących pod granicą 700 tysięcy euro, to jest de facto forma finansowania reżimu Łukaszenki, forma finansowania tych szturmów, które w tej chwili polską granicę dotykają. Są to każde euro z tych pieniędzy zmniejszy koszty i problemy, jakie musi ponosić białoruski rząd w celu utrzymywania takiej sytuacji, jaka trwa obecnie. Można zadać pytanie, dlaczego Unia Europejska zajmuje się pomaganiem tym, którzy granice Unii szturmują, zamiast zająć się pomaganiem tym, którzy tych granic bronią. Można zadać też pytanie, czy Unia Europejska postawi przy granicy polsko-białoruskiej wielką tablicę z napisem „Kryzys na granicy Unii współfinansowano ze środków Unii Europejskiej”.